Witam wszystkich hodowców. Hasłem dobry lot. <clears throat> Realizuję obietnicę. Na jednym z wcześniejszych filmów wylosowaliśmy dwa gołębie po lotnikach w kategorii A. Dzisiaj realizuję moją obietnicę dwóch gołębi na losy dla moich klientów. Są to gołębie po pierwszym lotniku okręgu Gdańsk w kategorii 1/2 maraton w 2018 roku. Gołębica była wypożyczona u mnie od kolegi Wiesława Wojciechowskiego z mojego oddziału i miała w 2018 roku dwa konkursy w kategorii 1/2 maraton i wynik 0,85. Z ojcem tych była zaparzona na samczyka od Tadeusza Bańki, który jest synem Złotej Pary u niego. Siostra tego gołębia, który jest u mnie, w tym roku wylatała 13 konkursów i chyba jest drugim lotnikiem u nas w oddziale. Dwuletnia samica. Jest on bratem kilku świetnych gołębi z tej pary, także pierwszy gołąb. Gołębiuszki są na 4-5 piórach. Tak wygląda skrzydełko. Gołąbuszki są na starych obrączkach. 101,83, 2021 rok. Widać, że gołąb zdrowy. I tu wylosujemy szczęśliwego. Tutaj gdzieś głęboko zajrzymy. I to jest kolega, widać?
Rafał Stencel.
Wypiszemy numer samicy zaraz tu 101,83. 101,83. Gratuluję koledze i dziękuję za zakupy. Ładna gołębica, bardzo ładna. Ja tylko dodam, że po tej gołębicy kolegi Wojciechowskiego Wiesia, u mnie jej wnuczka tej gołębicy była trzecim lotnikiem okręgu Gdańsk w 2023 roku w 1/3 maraton, 1/2 maraton, przepraszam, i miała wynik 10 koeficjent z dwóch lotów. Z pierwszego maratonu na 6 oddziałów była piąta na około 8000 gołębi. Tak wygląda skrzydełko drugiego gołębia. Ten ma zrzucone Trzy piórka. Samczyk. Bardzo mocny. Mocne piersi. I ma numer, no nie wyrywaj się, 101,89 i wylosujemy tu szczęśliwego tutaj, może z drugiej strony gdzieś. Kolega, tutaj nie pokażemy. Jest nazwisko?
Ryszard Dziubalski.
Pan Ryszard Dziubalski. Panie Ryszardzie, serdecznie gratulujemy. Dziękuję za zakupy. Przez weekend zadzwonię do tych kolegów. Widać, że naprawdę gołębie są w dobrej kondycji. Także dziękuję, zadzwonię do Was koledzy, poinformuję. Ten ma tutaj czwarte piórko, już mu rośnie z tej strony. I to tyle. Następnym filmem będzie, pochwalę się dwoma moimi samiczkami. W okręgu Gdańsk obie były trzecimi lotnikami w kategorii B. Druga była, tak jak mówiłem wcześniej, w kategorii 1, druga maraton. Na razie gołębie pierzeją. Także następny film nagramy. Widać oczko, jakie ma ładne?
Trochę ciemno.
Bardzo ładne gołębie. Niech służą nowym właścicielom i coś dobrego po nich wychowają. Dzięki, to tyle. Dobry lot. Cześć.